Witam was bardzo serdecznie w nietypowym formacie. Słychać mnie dobrze, ale jakość kamerki jest do dupy. Nie wiem czemu. A kamerka jest z telefonu. Tak dokładnie z pier... iPhone'a. Tak jest. Co chodzi w tym filmie? Dobra, kur... przybliżę. Dla was skurw. Nieważne. Spróbuję się rozświetlić, bo jest jakoś do dupy. Ale u mnie na O B S dobrze wszystko działa, więc e, nie wiem, co zrobić. E, po, co będzie w tym filmie? Będzie w filmie to, że pokażę wam nową nutę, ale nie całą, żeby nie może wam całą nutę pokażę od razu, nie? Nie pokażę wam całej nuty od razu, was chyba po... nie. Pokażę wam nową nutę, tylko tutaj zrobię coś. Yy, źródła obrazu. Yy, jest czarny. Jest Boże święty. No i dobra. Wiem, że nic teraz nie widać. Przechwytywanie ekranu. Windows dziesięć. O, widzicie mój ekran teraz, a teraz widzicie mnie. Widzicie, nauczyłem się za O B S-a obsługiwać. Tu, tu były próby i... Raz, dwa. No come on! Kur... Ja pier... Raz, dwa. No i teraz pięknie słychać. Tylko muszę z tego mm, zrobić trochę inaczej. Wiem, że dawno nie nagrywałem, ale dzisiaj nagrywam, więc jest progres, nie? Nie widzicie? Tak wyszło, nie? Ja sobie podłączam teraz słuchawki, tylko żebym kompa kur... bo się wkur... Bo raz zrobiłem tak, że żebym podpiął kompa i było do dupy. Dobra. Wszystko pięknie. <clears throat> Moje słuchawki mam. Dobra, czy ja wszystko słyszę? Mhm, oczywiście, że gówno słyszę. Myślę, że pewnie podpiął. Jest, działa wszystko. Tak jest. Działa wszystko pięknie. Jak słychać doskonale? Doskonale słychać. Dobra, ja wam pokażę tą, tą nutę teraz. W tym momencie. New Project i całość gry. Zobaczcie, nie pozwolę na to. Yy, dobra, wchodzę w New Project. Słuchajcie.
Yo, twój ziomek ma kokainę, a ja mam twoją matkę i twoją dziewczynę. Ja jestem debilem, robię te trapy, a ty swoją wiochę. S, to twoja prawda, twoje życie. Yo, Wiktor to jest prawdziwy traper, jebę te zasady, pierdolę trapy. Yo, przyznam, że ten rap nie jest nietypowy underground rap, gówno, a nie underground rap. Robię to na starcie, a ty na pierdolonym undergroundzie. Hip-hop underground rap to jest moja gra, a ty jesteś rak. Robię te hajsy, a ty robisz te klipy. Wstaję rano, czuję ten smród, a czuję, ja czuję tutaj nikotynę. Zaraz pierdolę tutaj na te upierdolone ręce. Pierdolę tu, zaraz kurwa narkotyki, narkotyki, yo. Wiktor to jest prawdziwy traper, jebę te zasady, pierdolę te rapy, yo. Przyznam, że ten rap jest nietypowy underground rap, gówno, a nie underground rap. Yo, yo, yo. Yo, Wiktor to jest prawdziwy traper, jebę te zasady, pierdolę trapy. Yo, przyznam, że ten rap nie jest nietypowy underground rap, gówno, a nie underground rap. Robię to na starcie, a ty na pierdolonym undergroundzie śrak. Robię te hajsy, a ty robisz te klipy. Wstaję rano, czuję ten smród, a czuję, ja czuję tutaj nikotynę. Zaraz pierdolę tutaj na te upierdolone ręce. Pierdolę tu, zaraz kurwa narkotyki, narkotyki. No jak debil. Pierdol. Dobra, to jest krótki film. Zapowiedź nowej nuty. Ja się z wami żegnam, elo. Ja to idę montować i to wrzucam.